Moja droga, to ja mam takie pytanie.
Mhm.
O czym ty będziesz mówić na tym niesamowitym kongresie?
<laughs> I czemu o niczym, co robisz, z rzeczy, co robisz?
<laughs>
Nie, to tak sobie pomyślałam, że właśnie <clears throat> jakoś nie, bo na kongresie będę mówić o elementach dźwiękowych prowokatywności.
No.
Dźwięku, a no jak dźwięk, jako że na prowokatywnych sesjach nie gramy na gitarze, to no, głównie jest to głos, ale nie tylko może być głos. Ale chcę się skupić na elemencie dźwiękowym w prowokatywności, bo dużo mówi się o elemencie wizualnym, takim związanym z ciałem, z tym jak to, o czym mówi Jeroen na swoich warsztatach, czyli o tym, żeby też przyjmować jakąś postawę ciała konkretną, która odzwierciedla albo klienta, albo jakoś przerysowuje, coś pokazać, jakąś scenkę odegrać.
Mhm.
Ale mniej się mówi o tym, jakby czym jest głos, czy czym jest to, czym mówimy, jeżeli mówimy, a nie tylko na przykład
Mhm.
niewerbalnie się komunikujemy. Więc myślałam o roli dźwięku, o roli głosu poprzez dźwięk, o roli dźwięku poprzez głos, o to, jak wpływa na osobę, na człowieka, no bo mogę mówić na klienta, ale tak naprawdę to jest rzecz, która wpływa na nas jako ludzi w relacjach, głos. Czyli nie tylko co mówimy i nawet w prowokatywności to, co mówimy, nie jest tak bardzo ważne, jak zestawienie tego, co mówimy z tym, jak to mówimy. Więc chcę się przyjrzeć trochę w takiej formie, może też jakiejś zabawy, <laughs> bo to, jak mówimy, też możemy się skupiać na elemencie takim związanym z empatią, czy z synchronizacją z drugą osobą, z tą życzliwością, która jest przekazywana przez głos. A ja chcę się skoncentrować bardziej na też takich kontrastach i zgrzytach, czyli tym, co czasami budzi też humor, jeśli chodzi o warstwę treści i formy, o czym będzie mówić, myślę, Federico Saring, o tych różnicach kontekstów.
Mhm.
Czyli co sprawia, że czasami nas coś, nie wiem, że się chcemy roześmiać albo nas coś zdziwi, zaskoczy, że coś nagle jest nie tak, jak powinno, jeśli chodzi o warstwę właśnie tego, jak mówimy. No i chciałabym też wpleść elementy trochę takie muzyczne, w znaczeniu, zastanawiam się, jak będzie wyglądać, jak będzie grupa skomponowana, bo to ty też się zastanawiasz.
Ja też.
Mhm, bo to głos jest czymś, co każdy może sobie powiedzieć, o, to jest ciekawe, w sumie nie zastanawiałam się nad tym, albo zastanawiałam się, albo o, ja to mam problemy z moim głosem, bo ja w ogóle to mam kompleks mojego głosu, a ja nie lubię, jak ja brzmię, albo no ważne, żeby jak się mówi w takich procesach, to żeby mieć taki głos neutralny, taki jakiś albo wspierający, albo nieoceniający.
Dużo, myślę, ludzie się zastanawiają nad tym, ale może mało tak to sobie trenują, więc chciałam, żeby to była taki czas na to, żeby też potrenować. Jak mówimy, jak możemy inaczej mówić to, co mówimy, jak możemy spleść to, co mówimy z tym, to, co mówimy z tym, jak mówimy i zrobić coś, co jest zupełnie na wspak. Kojarzy mi się coś takiego, co można znaleźć na YouTubie u nas na Provocare kanale. To jest taki filmik Lotte, córki Noni. Oni pokazują to w taki bardzo przerysowany sposób, gdzie oni mówią, gdzie oni śpiewają piosenkę o tym, że jestem tak bardzo zrelaksowana, zrelaksowana, teraz rozluźniam się, bardzo się rozluźniam, jestem już w tym stanie medytacji. I to jest taki bardzo no, znamienny przykład tego, jak można pokazać zupełnie inną warstwę dźwiękową, zupełnie inną warstwę treści tego, co mówię. Ale nawet na rzeczach takich mniej oczywistych można się pobawić po prostu z użyciem melodii, z użyciem głosu, z użyciem piosenek. Ja pamiętam na warsztatach twoich, naszych, dużo twoich, naszych, myślę sobie, twoich, bo to najpierw ja chodziłam na twoje warsztaty i już tam śpiewałaś.
Twoich naszych, ładnie naszych.
Już tam śpiewałaś.
No, nie przeceniaj mnie, ale tam,
<laughs> Widzę, że no śpiewałam, ale co, że źle, że źle. No właśnie, nie, właśnie śpiewałaś, tak wypływało z ciebie
no, to jest
i uwaga, i <laughs> wypływało, tak? I pobudzało grupę czy człowieka, prawda?
tak. No, bo do ucieczki.
No. <laughs> Ale czyż to nie jest też czasami potrzebne w ucieczkach?
Nie, no oczywiście, <laughs> rozmawiać z mistrzynią ma <laughs> ucieczek.
<laughs> Ucieczek właśnie. Jesteś inspiratorką ucieczek, więc czasami właśnie ktoś, kto chce zbyt długo zostać, musi być zainspirowany do ucieczki.
No, nie, nie, to prawda, ale wiesz co, ale też ja myślę, że tu dotykamy jeszcze jednej takiej ważnej rzeczy, bo tego, o czym też będzie mówiła Marta Król a propos czułego oddechu, nie?
Mhm.
I jakby też, że tak powiem, dania głosu oddechowi.
Tak. Mm.
Nie?
Oddech z głosem jest bardzo, bardzo połączony. One są ze sobą, one są jedno jest zależne od drugiego. Więc to jest też i jednocześnie z ciałem to się łączy. Nie, no bo my jesteśmy ciałem, organizmem, który oddycha i to, że oddychamy, daje nam możliwość, że możemy wydobyć głos. To jak jesteśmy napięci, wpływa na to, jaki mamy głos, w których miejscach. Ja bardzo czuję też różnicę, jak ja czuję się rozluźniona i mam dobry nastrój, jak inaczej brzmi, a jak czuję się spięta, no to wtedy tak ten głos idzie często do góry i jest spięty i to jest też część nas. Nie mówię, że to trzeba zawsze tak rozmówić w ten sposób, bo to coś mówi o nas. I czasami właśnie trzeba w ten sposób się porozumiewać, bo to jest właśnie język drugiej osoby na przykład.
Jesteś dziś bardzo, czy się mylę, zamyślona.
Nie no, zamyśliłam się nad tym.
Zamyślona. <laughs> Mhm.
A
Zamyśliłaś się nad... Mhm.
nie wiem, się zaczęłam zastanawiać, wiesz, jakby nad tą właśnie plastycznością głosu i nad plastycznością tego, jak to Oskar Hamerski kiedyś powiedział, że nawet zmiana samego głosu i dynamiki tego głosu wpływa na emocjonalność, która w nas jest albo która nadchodzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie?
Mm.
Więc jakoś tak starszej pani się odpalają różne wspomnienia.
<laughs> Pozdrawiamy Oskara Hamerskiego, który jest aktorem, dla tych, którzy nie znają.
Tak, tak,
Też współprowadzącym warsztatów z improwizacji w prowokatywności.
tak. Ojej, ale tak się sentymentalnie zrobiło.
Sentymentalnie się zrobiło.